Dobra, mamy godzinę szesnastą, witamy. Troszeczkę żeśmy się przespali, więc pokrótce powiem, bo zdarzyły się takie po prostu cyrki i jaja, że to się w głowie nie mieści. Jak żeśmy tutaj przybyli, okazało się, że centrum miasta jest w ogóle odcięte, ponieważ wczoraj w nocy rozpoczęły się jakieś tutaj strajki z powodu wyboru, yy, wyborów prezydenckich, prezydenckich czy jakichś lokalnych, yy, i ludzie chcą zmian, a, a oczywiście yy, zmiany wedle wyborów po prostu mają nie nastąpić. E, Przyjechało tutaj wojsko, przyjechała policja, odcięła po prostu wszystko, mój hotel został zamknięty, więc my przychodząc od razu spotykaliśmy się z barykadami, wojskiem, policją i po prostu wszyscy nas, że mamy w ogóle wyjeżdżać z Delhi. E, Wzięliśmy sobie tuk-tuka, który nas zawiózł. No z tym tuk-tukiem też były jaja, bo obwiózł nas po trzech różnych jakichś tam informacjach turystycznych, gdzie chcieli od nas bardzo duże pieniądze. Eee, z tym tuk-tukowcem też się pokłóciłem, bo na początku żeśmy sobie ustalili pewną określoną kwotę, a później po prostu ją zdziesięciokrotnił. Więc po prostu tam doszło do pewnych e, słownych utarczek. No więc y, wziąłem innego tuk-tuka. Gościu wydawał się bardzo mocno sprawiedliwy i uczciwy. Zawiózł nas do innego gościa, no już w czwartej agencji, już kompletnie wykończeni, bo naprawdę no nie spaliśmy od bardzo, bardzo, bardzo dawna, e, więc już ledwo półprzytomni po prostu przyjęliśmy tą ofertę, którą nam y, oferowali i była to najkorzystniejsza z tych wszystkich ofert, aczkolwiek nie wcale nie taka mała, bo czterysta pięćdziesiąt dolarów, ale gościu ma nam ogarnąć y, stamtąd y, wszystkie tak naprawdę bilety kolejowe, ponieważ w tym momencie, i to wszyscy powtarzali, jest okres świąteczny. E, Załatwił nam tutaj hotel, załatwił nam tutaj taki mini tour, którym właśnie w tym momencie jedziemy. Najfajniejsze jest to, że właśnie jak taksówkarz nas odwiózł pod hotel, to ten taksówkarz cały czas przez te wszystkie godziny czekał, aż się wyśpimy, o czym się dowiedziałem teraz. I w ogóle nigdzie nie pojechał, tylko czekał u nas pod hotelem na nas i teraz nas zawozi do pierwszej świątyni. Więc jakby w tych czterystu pięćdziesięciu dolarach mam mieć wszystkie hotele, mam mieć wszystkie bilety kolejowe, w ogóle na całą podróż w Indiach. Miałem teraz hotel, który tak naprawdę ciężko by było znaleźć, bo ogólnie centrum miasta jest w ogóle odcięte i środek jakby miasta, te główne atrakcje są pozamykane, część tam miasta jest w ogóle, tam się odbywają demonstracje i grube sprawy.
Jest fajny. Jest fajny. No dla nas akurat.
Więc no, więc się ogólnie ciekawie dzieje, a teraz jedziemy po prostu sobie tutaj jakby do pierwszej takiej świątyni. Tutaj, tutaj się wydaje, że mniej więcej to życie jakoś, jakoś funkcjonuje. A jak funkcjonuje, no to zaraz spróbujemy to zaprezentować. Więc zapraszamy. Idziemy do pierwszej świątyni tutaj w Delhi. No, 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 thank you. Jola, pójdź z prawej strony, bo tutaj się, się, się nie da przejść. Idziemy do pierwszej świątyni tutaj w te, w New Delhi. Hanumana, czyli Boga Małpy. Jest to świątynia, nie wiem tak naprawdę jak to określić, ale jest to pół człowiek, pół małpa. I bardzo chciałem zawsze zobaczyć właśnie, jak wygląda taka świątynia. Rusztowanie z bambusa, jak widać. Więc czyżby... Eee... A, a okej, okej. Dobra, to już jest pierwsza rzecz. I must to take off shoes if I... Dobrze. Więc już na pewno jest tak, że trzeba, nie mogę palić w pobliżu świątyni i muszę zdjąć buty, żeby do niej wejść. Joluniu, natomiast chcę ci wytłumaczyć, ta kropka, która dostałaś, to jest kropka, która ma ci przynieść, że jesteś osobą szczęśliwą, radosną i ma ci podobno przynieść szczęście i dobrobyt. I właśnie coś, co, coś, co chcę zauważyć, to właśnie coś, co u nas się kojarzy ze znakiem hitlerowskim i z nazistowskimi Niemcami, to to, że tutaj w wierze hinduskiej po prostu jest to znak szczęścia i dobrobytu.
Trzeba jeszcze tylko w to wierzyć.
Om Shanti Shanti Shanti. Om Om Bhur Bhuva Swaha Tasat Vitur Dvitur Varenyam Bhargo Devas Dhimahi Dhiyo Na Pracho Dayat.
Op, Bu, Bua, Szła, Kasat, Gutur, Barer, Pargor, Devas, Imahi, Dio, Na, Pocio, Neat,
Gayatri Mantram Gayatri Mantram the health power, mind power.
Taiti Mantan, Taiti Mantan. Wierzę ich. Jest to jakby wyjątkowa wiara i wiem to właśnie też od z vloga innego youtubera, że jest to poświęcone właśnie zwycięstwu nad wrogami. Jest to bardzo obrazowo pokazane, jakiej pomyślności ci życzą i co byś zrobiła z wrogami. Udało nam się zrobić życzenie śmierci, a tak właśnie prezentuje się Hanuman. Może mi się uda to złapać na jakimś innym skrzyżowaniu, bo tutaj już pan, który czuje się panią, poszedł dalej, ale to już była trzecia albo czwarta sytuacja, w której na skrzyżowaniu stoi gościu przebrany za kobietę i woła pieniądze od ludzi. Ale jak znajdę, to pokażę. O, o. Takim drugim punktem na naszym to jest nie świątynia, ale taka studnia, bardzo tutaj znana.
Wow. Ale to piękne.
Chodź na górę. Siadaj. Ogólnie nie wiem, czy to jakaś była pralnia dawna, czy to jest jakaś świątynia. Wygląda to na jakąś... Wygląda gdzieś to na jakąś świątynię, ale ciężko mi jest powiedzieć. No bo takie ma jakby kształty tutaj z przodu, ale też mogła być to w jakiś sposób na przykład pralnia. Bo chyba woda tu jest naturalnie, która się wydobywa właśnie spod ziemi. I chyba wydaje mi się, że jest to też może być najgłębsza tutaj studnia, bo ogólnie takich stepwellów jest tu kilka, ale to jest taka jedna chyba najbardziej popularna.
Ja myślę, że to jest y, podobna budowla do naszej katedry łódzkiej, naszych wodociągów.
Ale że to nie jest studnia, tylko to zbiera,
No myślę, że to jest jakby przechowalnia wody.
czyli deszczówka.
To na pewno było za, tak, to na pewno było zapełnione do, do y, samej góry. Teraz to wiadomo, to służy jako no, zabytek, ale, ale to na pewno.
Ale to może być właśnie, to może być właśnie na takiej zasadzie, że tak jak ty, tak jak ty mówisz, bo ja nie wiem, czy to jakiś rzeka jakaś przepływa, nie, nie no, przepływa, przepływać przepływa, ale to może być po prostu na deszczówkę.
Ale to może być taka katedra właśnie. Nie, myślę, że to deszczówka. Może być na deszczówkę, tak myślę, ale to by trzeba było sprawdzić.
Mogę się...
Bardzo ciekawy i przepiękny obiekt, naprawdę.
Dobra, przyznam tak. Bilety mamy. Poszliśmy, troszeczkę żeśmy... O, proszę, jak sobie na głowie noszą. E, wszyscy ostrzegają nas, żebyśmy brali,
sto sześćdziesiąt złotych nas obwiózł.
żebyśmy brali, no właśnie.
No sto sześćdziesiąt złotych, to nie jest tak czterdzieści dolarów, to jest sto sześćdziesiąt złotych.
E, troszeczkę też wyszła głupia sytuacja, ale już dobra, już naprawdę nie chciałem robić awantur, żeby dał tylko te bilety czy coś, bo powiedział, że tur jest wliczony w cenę, a teraz zażądał czterdzieści dolarów. Skończyło się na trzydziestu pięciu, ale już Pies to jebał.
Ale mimo wszystko to jest sto pięćdziesiąt złotych kogoś, kto nas tylko troszkę tu obwiózł, no.
Już więcej po prostu nie biorę nikogo. Mam, mam, wiesz, y, to nie jest moja wina, że ktoś wziął, Pizza Hut chyba jest, że ktoś wziął i zawiózł nas do hotelu i przez sześć godzin czekał, aż my się wyśpimy w tym hotelu.
To jest dużo.
Przecież ja mu nie kazałem. A teraz tak naprawdę yy, zażądali od nas po prostu pieniędzy za to, że on był cały czas do naszej dyspozycji. Dobra, pies to srał, po prostu teraz wiem już jedno, że mam bilety pociągowe, też mam świadomość, że przepłaciłem przeokrutnie. I zdaję sobie z tego sprawę. Natomiast w tamtym momencie, gdy my żeśmy tutaj przybyli, byliśmy trzydzieści godzin bez snu. Spotkaliśmy się tutaj z jakąś rewoltą po prostu, totalną. Eee, widzieliśmy wszyscy wszędzie i dookoła po prostu powtarzali, że nie ma jak wyjechać tylko, tylko tak naprawdę prywatną taksówką. Można stąd odjechać, ponieważ nie ma w żadnym wypadku... E, tu spróbuję z A T M-a wypłacić pieniądze. Nie ma w żadnym, nie ma w żadnym, nie ma w żadnym wypadku w ogóle żadnych wyjazdów, yy, żadnych pociągów, żadnych autobusów, wszystko jest wstrzymane.
Ja myślałam, że ja to pieniążki wydam teraz kierowcy.
I nagle ktoś niczym po prostu zbawca się zjawia i oferuje jakiekolwiek pieniądze po to, żeby to zaczęło mieć ręce i nogi, bo ja już byłem tak zrezygnowany, że mówię, wracamy po prostu na lotnisko i w takim wypadku po prostu siedzimy na lotnisku, dopóki się coś nie wyklaruje. I okej, no trudno, no przepłaciłem, jakby nauczka, doświadczenie, ale jesteśmy w trasie, jesteśmy w podróży. Możemy, jak chcesz. Jesteśmy w trasie, jesteśmy w podróży, więc myślę, że wspomnienia zostaną na całe życie, a to, że żeśmy przepłacili, no trudno się mówi, człowiek uczy się na błędach, ale ktoś nam pomógł i to wszystko idzie dalej. A teraz idziemy właśnie do bramy Indii, gdzie na wszystkich tutaj kamieniach tej bramy, spróbujemy to pokazać, są wypisane nazwiska osób, które poległy w pierwszej wojnie światowej czy wojnie o niepodległość. Natomiast z tyłu za nim jest pomnik także bohatera narodowego w walce o niepodległość Indii i wolność Indii, który wystąpił jakby w tamtym momencie przeciwko, przeciwko rządowi, czy coś w tym stylu, ale nie chcę w tym momencie jakby kręcić. Wiem, że jest to na pewno bohater narodowy w walce o niepodległość. A tu jest moja gwiazda na tle bramy Indii. Ja zawsze mówiłem De- Delhi Gate, a to jest India Gate. Pięknie się prezentuje. Taki łuk triumfalny.
Nie ma przejścia na drugą stronę, stoi policja. Próbujemy się tak jak oni przepieprzyć. Jolu, tutaj chodź. Nie wiem.
Excuse me, you want to go to this side,
Nie, wolę się sama
Ja.
India Gate?
trzymać.
For that you have to go from this side, na? There's a path from, there's a subway. You have to go from that.
Subway?
Yeah.
We go walk.
Acha. But there is no side, there is no gate there. You have to go by path.
Dobra, nie wiem, o co chodziło.
Co on gadał?
Nie wiem, że, powi że powinienem metrem przejść.
Subway, czyli może...
Chodź, Jola, chodź, Jola. Nie wiem, o co tu biega. Jest w ogóle kompletny zakaz.
Jest zakaz, zamknięte jest nawet, widzisz?
Tu masz.
Dobrze, ale poczekaj, no muszę przejść.
How much you will?
Nie możemy?
Ah, underground. We must still go back.
Podziemia, a...
O. Eee, dobra, idziemy z powrotem. Okej, thank you. Dobra, daliśmy ciała. Trzeba przejść to jeszcze raz.
A gdzie te podziemia są?
No tutaj jest wejście do podziemi, tutaj wychodzisz.
A my tu żeśmy wleźli przez to. Jak te głupki dwa. Czekaj, odsuń się.
No, nie nadziej się. Dziewicą już nie jesteś. <laughs>
Bo za dużo mam bagaży, bo to nie jest taki problem ten płotek.
Dobra. Okej. Okay.
Patrz, ja nie chcę
Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Nie no, tutaj przechodzenie przez ulicę to jest naprawdę
Trzymaj mi telefon.
nie, niezły hardcore. Pomóc ci? Jolu. Trzymam tak kamerę krótko, ponieważ wszyscy ostrzegają, żebym <coughs> nie trzymał jej tak bardzo wyniośle, bo ktoś może podejść, złapać i zacząć uciekać. A z drugiej strony w sumie ja nie jestem pewny, czy moja kondycja jakby na to zezwala, żebym na takie rzeczy mógł sobie pozwolić.
Jedziemy do hotelu i gdyby ktoś chciał powiedzieć, że kobiety źle prowadzą, to pokażemy, jak kobiety tuk-tukiem jadą do naszego hotelu. Kobieta tuk-tukiem. No to już przyjechaliśmy na miejsce. Jesteśmy przy hotelu. Mamy czterysta metrów do hotelu. Zatrzymaliśmy już naszego tuk-tukowca i postanowiliśmy sobie przejść na pieszo.
No i ja to jakby trochę cieplej chyba.
Tak, tak, tak.
No i ja generalnie to nie powinnam tutaj mieszkać, bo ja bym chyba, nie wiem, zbankrutowała.
Ale co ty gadasz?
Wszystkim bym chciała, ale chodzi o to, że wszystkim bym chciała dać jakieś napiwki, wszystkim bym chciała dołożyć, a nie mam z czego. Co to jest?
Zobacz, jak to wszystko ładnie wygląda.
No wiem.
Poza tym, poza oczywiście smogiem, który tak naprawdę wrzyna się w gardło, czuć suchość na ustach.
O, czekaj, zrobię.
Mój mam, który wrzyna się w gardło, czuć suchość na ustach. Wszędzie czuć te po prostu spaliny.
Gdzie?
Jednym, jednym słowem tutaj ludzie z maszynami żyją w dobrej komitywie.
<laughs> Uważaj.
<laughs>
O, teraz by ci zrobiło.
Jezus Maria, jak ja mam tutaj chodzić? No już, moment, moment.
Gdzie ty w ogóle idziesz?
Jezus.